Witam wszystkich fanów pana Grzegorza na kolejnym Q and A, które udało nam się zorganizować ze względu na pracę pana Grzegorza w Sejmie. Jest pan Grzegorz rozchwytywany, ale udało się jednak doprowadzić do spotkania, przede wszystkim do spotkania widzów z panem Grzegorzem. Dziękuję, że jesteście z nami. Myślę, że czas będą kolejne osoby dochodziły. Mam już przygotowaną serię pytań, bo parę dni temu wrzuciliśmy informację na społeczność na YouTubie, gdzie obejrzało to no, parę tysięcy osób, mamy parę tysięcy lajków, jest paręset komentarzy. Udało mi się wybrać pewną pulę tych pytań i właśnie zacznę od tych pytań. Później na bieżąco, jak pojawi mi się w telefonie właśnie to nagranie, będę starał się na bieżąco czytać od Państwa pytania. Zaczniemy, tak jak powiedziałem przed chwilą, od pytań ze społeczności pana. Panie Grzegorzu, pytanie do, czy dotyczy Wrocławia, a mianowicie osoby znanej we Wrocławiu, świętej pamięci Kornel Morawiecki. Co pan o nim myśli?
Kłaniam się, szczęść Boże, dobry wieczór, z Nowym Rokiem. Wszystkiego dobrego. O, yy, no tak, my rozmawiamy o historii, leżą tutaj i stoją książki historyczne na półkach. Świętej pamięci Kornel Morawiecki jest postacią historyczną i, i do historii przeszedł już nieodwołalnie, bo zakończyło się jego życie doczesne. No yy, tak, z jednej strony yy, człowiek pełen, pełen uroku i, yy, i człowiek inspirujący swoim istnieniem, swoją obecnością, yy, zwłaszcza dla płci pięknej, yy, niezapomniane, niezapomniane wspomnienie. No ale z drugiej strony jako, jako postać historyczna, człowiek zaangażowany w politykę. No to, to mogę tak powiedzieć, że niezależnie od tego, co sam, co sam Kornel Morawiecki sądził o swojej działalności, myślę, że ma ona, myślę, że ma ona niezależnie od jego własnych intencji, zamiarów i niezależnie od, od tego, co sądzili o swoim zaangażowaniu jego współpracownicy różnych pokoleń, no to teraz przechodzę do rzeczy, to myślę, że to była sporych rozmiarów prowokacja w prowokacji prowokacją pogania. I mówię to z wielkim uznaniem i szacunkiem dla dzielnych, również pełnych uroku ludzi, którzy pod znakiem Solidarności Walczącej działali przez lata, a poniekąd nawet i dziś działają, bo jest to pewna marka historyczna, wciąż aktywna politycznie. Niektórzy ludzie spod szyldu wzniesionego przez Kornela Morawieckiego wypłynęli przecież na szerokie wody i do dzisiaj pozostają istotnymi uczestnikami polskiego i nie tylko polskiego życia publicznego, chociażby Morawiecki junior, Mateusz Morawiecki. No to jest, to jest, można powiedzieć, złoczyńca międzynarodowy. Więc, więc należy on z jednej strony do historii Solidarności Walczącej, a z drugiej strony należy do historii i współczesności o, o, i tu jego działalność ma, ma charakter zbrodniczy. <laughs> Jeśli idzie o, jeśli idzie o zaangażowanie w reżim covidowy, no, skutkujący blokadą lecznictwa, szpitalnictwa, co z kolei skutkowało, skutkuje nadal rosnącą liczbą tak zwanych zgonów nadmiarowych. No to pamiętajmy, że to jest ćwierć miliona tak najmarniej Polaków wyprawionych na tamten świat przedwcześnie, niediagnozowanych, nieleczonych. Także operacja szprycowania przeprowadzona w Polsce, to ona dopiero zaczyna ujawniać swoje tragiczne konsekwencje, a zważywszy polityczny wymiar tej operacji, no to właśnie jest to operacja o charakterze zbrodni masowej, porównywalnej co do, co do liczby ofiar z Powstaniem Warszawskim, porównywalnej z, z Rzezią Wołyńską, porównywalnej z akcją polską N K W D lat trzydzieści siedem trzydzieści osiem. No ale to Morawiecki junior, cóż winien Morawiecki senior. No, <laughs> można powiedzieć, nie można rozliczać dzieci za winy ojców i odwrotnie. Nie można, nie można zapisywać w akcie oskarżenia rodzicieli tego, co wyczyniają ich latorośle. Ale jednak jest tutaj pewna, pewien wspólny mianownik, pewna kontynuacja. Świętej pamięci Kornel Morawiecki był bowiem socjalistą. <laughs> Socjalistą.
Nie zdawali sobie sprawy z tego ludzie spieszący pod jego znaki, przez niego właśnie zainspirowani w latach, w latach jego romantycznej, konspiracyjnej, podziemnej działalności, często nie zdawali sobie z tego sprawy, tak jak inteligencja polska nie zdawała sobie sprawy z tego, jak bardzo zeszła na lewo od osiemnastego, dziewiętnastego wieku. Polacy się uczyli i do dzisiaj niestety kojarzą polski patriotyzm z, jako taki z prawicowością, że jak patriota, to prawica. <laughs> No więc pol-, polski patriotyzm zjechał do rowu i zbłądził na manowce rewolucji światowej już w poprzednich stuleciach i Kornel Morawiecki był tego trendu, tej, tego wątku polskiej irrenty, prawda, tej, tego wątku powstańczego, insurekcyjnego był godnym kontynuatorem. W tym sensie, że był socjalistą. I, i był socjalistą, a jego syn jest globalistą. Pamiętam to jeszcze, bo miałem okazję osobistego kontaktu z Kornelem Morawieckim, który skracał dystans, dystans naturalny, no, różnica pokoleń między nami. No, on ten dystans skracał i, i w związku z tym różne rzeczy mówił bardzo wprost i bardzo szczerze i w ostatniej fazie, w ostatniej dekadzie swojego życia doczesnego powoływał się często na Mateusza i mówił w ogóle część zdań. Zaczynał od tego, że Mateusz mówi, to czy tamto, przy argument. Prawda? Mateusz już wtedy bankier, już nie student historii, tylko, tylko bankier, kooptowany, przyjęty za swego przez lichwiarską międzynarodówkę, to ja mówię oczywiście, nie Kornel Morawiecki. Otóż, otóż wtedy Kornel argumentował z autorytetu własnego syna. I co argumentował? No, argumentował między innymi, że właśnie świat się zmienił, że już tam właśnie państwa narodowe to już należy do przeszłości, to już, to już nie jest tak, że obowiązują jakieś reguły gry, które nam, polskim patriotom, kiedyś się zdawały takie, takie, takie swojskie, no były dla nas swojskie, no to już, otóż to, co swojskie, to już jest staroświeckie, już teraz globalne przekształcenia następują i ja tego nie zacytuję, niestety nie notowałem, ale, ale Kornel Morawiecki, można powiedzieć, w pełni uznawał tę doktrynę globalizmu W, w praktyce którego no, no właśnie państwo narodowe, Polska, polskie tradycje, no to jest taka trochę cepelia, to jest taki trochę skansen, w którym no niektórzy bardzo chcą mieszkać, no ale, ale oni, ale nie do nich należy przyszłość. Co ważne, w formacji ideowej Kornelskiego on zaliczał również reguły ortodoksję katolicką. Zaliczał do tego skansenu, do tego antykwariatu cywilizacji. I bardzo wyraźnie, expressis verbis, to stwierdzał, że to nie są reguły, które dadzą się utrzymać. Tak? To nie są reguły, które będą w tym świecie przyszłości, tym nowym świecie obowiązywać. No, tutaj trudno ludziom, zwłaszcza którzy znali Kornela osobiście albo gdzieś tam orbitowali w tym środowisku, mają jakąś wiedzę środowiskową. No oczywiście trudno tego nie odebrać jako dorabiania pewnej teorii do, do życiowej praktyki Kornela, życiowej w relacjach z, z innymi ludźmi. No więc, więc, ale powiedziałem prowokacja w prowokacji. Czyja prowokacja? No sądzę, że tak powiem najkrócej, nadzór służb nad funkcjonowaniem Solidarności Walczącej był, jeśli nie konstytutywny, jeśli nie, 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 nie genetyczny, no to z całą pewnością był w każdym razie ścisły. I mam na myśli służby nie tylko P R L-owskie, ale także, jak wiemy, jak wiemy, służby sowieckie, niemieckojęzyczne i rosyjskojęzyczne. No to są te kontakty transgraniczne Solidarności Walczącej, które niektórzy podnoszą jako, jako taki wielki sukces, że właśnie tutaj poza, poza umykając bacznym oczom bezpieki P R L-owskiej, nawiązywali te kontakty właśnie z opozycją w Związku Sowieckim. No to jest wszystko niestety miłe urojenie. Pan profesor Iwanow, kontakt Kornela Morawieckiego, kontakt właśnie z tamtym światem, z, z terytorium Związku Sowieckiego. No, w wywiadzie udzielonym mi, niewykorzystanym niestety do, do filmu o Solidarności Walczącej, na moje pytanie o, o kontakty z K G B odpowiedział, że oczywiście za każdym razem, kiedy wyjeżdżał i wracał, odbywał rozmowę To naturalne. Brał paszport, a był mieszkańcem garnizonowego miasta Brześcia, jeśli dobrze pamiętam. Więc kto myśli, że bezpieka tego wszystkiego nie widziała, nie monitorowała, no to, to żyje jakimś miłym urojeniem. I, no i, i cóż, mogę odesłać do tomów, bo to wszystko, co ja tu mówię, to powołuje się na jakieś tam rozmowy, to, to ktoś może powiedzieć, że to jest z pogranicza insynuacji, że, że nic takiego nie było, ale ja odsyłam Państwa do dorobku naukowego Instytutu Pamięci Narodowej. Odsyłam do tomów opublikowanych dokumentów. Pierwszy z tych tomów został opublikowany na, jeśli mnie pamięć nie myli, dwudziestą piątą rocznicę założenia Solidarności Walczącej, a więc był to dwa tysiące siódmy rok, pierwsze takie huczne obchody i, i można powiedzieć upomnienie się o legendę Solidarności Walczącej. Lech Kaczyński wtedy, wtedy nie nadał Kornelowi świętej pamięci Orła Białego i to była to obraza majestatu, prawda, coś tam innego chciał nadać, to Kornel nie przyjął. Otóż został wtedy opublikowany tom pierwszy dokumentów S B dotyczących Solidarności Walczącej. No i ogłoszono wtedy, to znaczy ludzie S W pokazywali ten tom, że o, to jest właśnie dowód, że bezpieka nic o nas nie wiedziała. Nic o nas nie wiedziała, zupełnie nic o nas nie wiedziała. Otóż, proszę Państwa, poddanie tych tylko dokumentów, wtedy opublikowanych, w wnikliwszej lekturze ujawnia, yy, ujawnia nawet w niektórych wypadkach palcem pokazuje agenturę w S W. I to są takie dokumenty, w których właśnie na przykład mamy raport tajnego współpracownika albo osoby, albo nie, raport funkcjonariuszy S B, którzy opisują pewną sytuację Solidarności Walczącej i wymieniają tam osoby, które, z których, z których łatwo z analizy tego dokumentu łatwo wyczytać, która z tych osób była informatorem. Tak? I teraz to są, może, bo to już długo odpowiadam na to jedno pytanie, więc nie będę kontynuował, zostawmy to sobie na jakiś następny odcinek. To są osoby należące do ścisłej czołówki Solidarności Walczącej, które właśnie wtedy, w tym dwa tysiące siódmym roku chlubiły się tym, że, że bezpieka nie miała o tym żadnej wiedzy. No więc jeżeli mamy głęboką insiderską wiedzę o organizacji w latach stanu wojennego, no to pytanie, to pytanie, która bezpieka tak naprawdę ten projekt prowadzi, w sensie monitoruje i do jakiego stopnia jest w stanie, monitorując, do jakiego stopnia jest w stanie moderować sytuację i kurs tej organizacji. To by, nie kończę, nie rozwijam tego wątku, bo to by było na osobny wieczór. Ciąg dalszy nastąpi.
Panie pośle, parę słów?
sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy.
Ja jestem. Mieliśmy drobną przerwę techniczną. Przechodzimy do kolejnego pytania. A tak naprawdę będzie to pytanie złożone z paru pytań na ten sam temat. Cały czas jest kwestia związana z Norymbergą dwa zero, czyli wyjaśnieniem i pociągnięciem do odpowiedzialności osób z okresu pandemii. I jedno, znaczy, no, pytanie jest pierwsze takie. Czy dalej liczy się osoby, które zginęły w wyniku przyjęcia ulubionej substancji? Czy jak posuwają się prace związane z Norymbergą dwa zero? I trzecie pytanie jest takie, czy czekają nas jakiś nawrót pandemii, czy pan coś planuje?
Czy ja planuję, czy, czy planuje minister jednej choroby i nagłej śmierci Niedzielski?
<laughs> Czy pan coś... <laughs> No tak, żartem to, żartem to powiedziałem.
Niedzielski? No, że on planuje przecież jeszcze przed końcem ubiegłego roku. On wspomniał o tym, że właśnie w zimie tam nowa fala może jakaś się podniesie, czyli co? Widać, że trzymają to pod parą, że po prostu mają taki wariant. Może na przykład się nagle urwie narracja wojenna, możliwości propagandowe reżimu wyczerpią się na tym odcinku i wtedy trzeba będzie szybko przerzucić siły na odcinek covidowy albo jakiś tam